Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, dziesiąty rozdział, wersety od siedemnastego do dwudziestego czwartego. Wróciło siedemdziesięciu dwóch, z radością mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy się nam poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W tej to chwili rozradował się Jezus w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. To dzisiejsze słowo pokazuje nam, jak wielkiej łaski dostępujemy wtedy, kiedy Bóg daje się nam poznać, daje się nam objawić. I Jezus mówi do uczniów, że królowie pragnęli tego, prorocy pragnęli tego, a nie dostali tego. A uczniowie mieli to na wyciągnięcie ręki. Pytanie, czy tylko oni? Bo ciut wcześniej w tym fragmencie Jezus mówi, że Bóg odsłania rzeczy tajemne, rzeczy nieznane tym, którzy są prości, tym, którzy są pokorni, tym, którzy są gotowi przyjąć tajemnicę, bo jeżeli staję w takim, w takiej postawie, w której uważam, że sam jestem najmądrzejszy, najlepszy i najwspanialszy, wtedy nie ma przestrzeni na to, by Bóg się objawił. Kiedy staję w pokorze i mówię: Panie, mów, sługa słucha, to to otwiera mnie, ale też otwiera tajemnicę Królestwa, które Bóg chce objawiać wszystkim, którzy o to proszą. Dlatego dzisiaj chciałem bardzo zaprosić Was do takiej modlitwy. Panie Jezu, mów do mnie. Panie Jezu, odsłaniaj mi swoje tajemnice. Daj mi to, co, czego prorocy i króle, królowie nie mogli oglądać, a co jest na wyciągnięcie ręki wtedy, kiedy pozwolę Ci działać w moim życiu. Dziękuję.